Prezes odwołał prawybory, a tak się cieszyliśmy. No niestety. Prawyborów w Prawie i Sprawiedliwości nie będzie. Właśnie dzisiaj zostało to ogłoszone. Ale pytanie, co tak naprawdę się zadziało wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie, bo to jest bardzo ciekawa historia. Otóż czwartek siedemnastego października P K P, czyli Prezydium Komitetu Politycznego, zebrało się i w zasadzie uznano, że prawybory są świetnym pomysłem, należy je przeprowadzić, bo y, dzięki temu odda się głos członkom partii. Prezes Kaczyński jednak nie podjął ostatecznej decyzji i y, y, zobowiązał wszystkich członków tegoż ciała, żeby zachowali dyskrecję. Tak się nie stało, bo zaraz ktoś poleciał do niezależnej kropka p l. To jest portal należący do Tomasza Sakiewicza, który akurat Jarosława Kaczyńskiego bardzo drażni, bo Sakiewicz rości sobie prawo do doradzania prezesowi i zarządzania obozem PiS, a Kaczyński tego nie chce. Sakiewicz jednak uważa się za bardzo mocną osobę w tym obozie, ponieważ dysponuje kanałem komunikacji z wyborcami PiSu, no a poza tym był u niego sam Donald Trump. No i informacja już wyciekła, zaczęły się więc korowody. Cała idea prawyborów, której zwolennikami byli między innymi Jacek Sasin i Elżbieta Witek, czyli grupa, która raczej nie znosi Mateusza Morawieckiego i jego frakcji. Więc sama idea prawyborów miała służyć temu, żeby kandydatem na prezydenta nominowanym przez Prawo i Sprawiedliwość został Przemysław Czarnek, ponieważ to on jest najbardziej popularny w aparacie Prawa i Sprawiedliwości. I plan był bardzo fajny, jak zbajpasować frakcję Morawieckiego. Po prostu urządzi się prawybory, wystawi się powiedzmy Tobiasza Bocheńskiego i jak bardzo będzie chciał, to i Karola Nawrockiego oraz Przemysława Czarnka. No i Czarnek wygra, sprawa załatwiona, Morawiecki nic nie może zrobić. Tyle tylko, że Mateusz Morawiecki wcale nie miał zamiaru pogodzić się z takim stanem rzeczy i nie miał zamiaru zaakceptować faktu, że to prezes wystawi tych kandydatów, którzy wystartują w prawyborach, czyli że to będzie Czarnek, Bocheński, Nawrocki. Ponieważ Morawiecki oświadczył, że on też w takim razie wystartuje w tych prawyborach. No i tu się zaczyna problem, ponieważ prezes zaplanował prawybory w taki oto sposób, że owszem, pozornie będzie to jakiś demokratyczny wybór, ale tak naprawdę wszystko będzie kontrolować Nowogrodzka. Wynik jest z góry wiadomo, jaki. Wygra Czarnek, urny pojadą na Nowogrodzką, tam zostaną przeliczone, nawet nie trzeba będzie nic fałszować, bo Czarnek jest popularny.
No ale sytuacja się skomplikowała, ponieważ frakcja Morawieckiego się zbuntowała i powiedziała, że po pierwsze Morawiecki musi wystartować w prawyborach, a jak mi powiedział jeden polityk, jeżeli dojdzie do starcia w prawyborach między Czarnkiem a Morawieckim, to kamień na kamieniu nie zostanie. Musicie też wiedzieć, że jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, to tam napięcia między frakcjami naprawdę są bardzo silne, w ogóle nieporównywalne z innymi partiami. Oni się po prostu tam nienawidzą i mówią o sobie jak najgorzej. Cały czas zbierają na siebie haki, cały czas na siebie donoszą. Pamiętam jeszcze był taki konflikt wokół wyborów europejskich, ponieważ duża część PiSu uważała, że ludzie Morawieckiego zupełnie bezprawnie z dalekich miejsc dostali się do Parlamentu Europejskiego, a zaufane osoby zasłużone dla partii niestety wypadły z gry, mimo że miały o wiele lepsze miejsca niż ludzie Morawieckiego i mimo że miały też poparcie prezesa. No i oczywiście po PiSie zaczęła krążyć plotka, że ludzie Morawieckiego wygrali nieuczciwie, ponieważ gdzieś skręcili jakąś wielką kasę i porobili bardzo wypasione kampanie, bardzo kosztowne, wydali na to masę pieniędzy, zapewne poza po oficjalnym rachunkiem. W związku z tym to są bardzo źli ludzie, nieuczciwi, którzy takich dobrych, wspaniałych działaczy, wiernych Kaczyńskiemu wycięli. No i już się szykowało, że będzie dyskusja na ten temat na posiedzeniu tegoż P K P u. I wystąpiła Elżbieta Witek, która Morawieckiego nie znosi i nie znosi też jego ludzi i oświadczyła, że to jest skandal, bo dajmy na to, taki Michał Dworczyk to miał tyle billboardów, jakich, jak nikt w PiSie tak naprawdę. No i w ogóle wydał masę pieniędzy na kampanię. Na co Morawiecki, którego <laughs> ludzie już przygotowali na to starcie i dostarczyli mu odpowiednie dokumenty i materiały, pokazał, <laughs> że Dworczyk miał, dajmy na to, dziewięćdziesiąt billboardów, a Zalewska miała ponad sto dwadzieścia billboardów. No i to było zmapowane nawet w internecie, tak żeby przedstawić te fakty prezesowi. Wynikało z tego, że Zalewska miała o wiele bardziej drogą kampanię niż Dworczyk, bo co więcej, duża część jej plakatów czy też billboardów była w samym Wrocławiu, gdzie w oczywisty sposób koszt zamieszczenia takiego billboardu był o wiele wyższy. Także widzicie, jak oni sobie, jak oni przerzucają się argumentami przeciwko sobie, znajdują na siebie haki i na siebie nadają. To jest nawet dosyć zabawne. No ale wracając do głównego wątku. Widzimy więc ten olbrzymi konflikt między frakcją Morawieckiego a dużą częścią PiSu spod znaku Jacka Sasina czy Elżbiety Witek.
czy też ziobrystów i Mariusza Kamińskiego i Mariusza Błaszczaka, bo oni za frakcją Morawieckiego nie przepadają, ale ona jednak funkcjonuje, ma dość sporo członków i w związku z tym cały plan prezesa mógł się posypać, bo tak jak powiedziałam, wszystko miało być ustalone, Czarnek wygrywa, a tu Morawiecki się pcha. Co prawda prezes już raz powiedział Morawieckiemu: Mateusz, ty byłeś premierem, rząd był niepopularny ostatnio, zawaliłeś ten Polski Ład, jest mnóstwo afer, na przykład w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Nie możemy cię wystawić, bo to jest zbyt ryzykowne i będziemy mieli kanonadę w naszą stronę w czasie kampanii wyborczej. No ale teraz Morawiecki powiedział tak: halo, prezesie, powiedziałeś, że nie mogę być kandydatem, bo byłem premierem i rząd był niepopularny. Ale przecież Przemysław Czarnek też był w tym rządzie i jest odpowiedzialny za Willę Plus. No i zrobiło się nieprzyjemnie. Teraz problem polega na tym, że ze strony frakcji Morawieckiego zaczęły płynąć groźby, że jeżeli Czarnek zostanie tym kandydatem PiSu i jeżeli Morawiecki będzie zablokowany w prawyborach, będzie dopuszczany tylko Bocheński i Nawrocki, to niestety może to się źle skończyć, ponieważ po wyborach prezydenckich, jak Czarnek być może się bardzo wzmocni w wyniku tych wyborów, to Morawiecki będzie myślał o tym, żeby odejść z partii, bo będzie bardzo potężnie osłabiony. A jednak priorytetem Kaczyńskiego jest to, żeby partia zachowała jedność. Nie chce doprowadzić do sytuacji, kiedy mm, pojawi się takie pęknięcie i któraś z frakcji po prostu pójdzie szukać swojej drogi politycznej. Być może dlatego prezes się wystraszył tego scenariusza, wystraszył się starcia Morawieckiego z Czarnkiem, że może to być niezwykle destrukcyjne dla całej partii, a z drugiej strony byłoby dosyć kuriozalne, gdyby się okazało, że się ogłasza prawybory, a prezes nie dopuszcza jakiegoś polityka do tego, żeby ten polityk w prawyborach wystartował. No to jaka to demokracja? Oczywiście było wiadomo, że od razu, że prawybory mają być fikcją, <laughs> ale teraz trudniej byłoby zachować pozory, gdyby Kaczyński zablokował start Morawieckiemu. W związku z tym wygląda na to, że nastąpiło wycofanie się na y, z góry upatrzone pozycje. Prawyborów nie będzie, tym bardziej <laughs> oczywiście, że Tomasz Sakiewicz już zacierał rączki, bo uważał, że on w tych prawyborach nieźle zamiesza i będzie tutaj wymagał od wszystkich chętnych do startu w tych prawyborach, żeby tu się do niego łasili, prosili go o łaskę, no bo przecież wszyscy działacze PiSu oglądają T V Republika. Prezes tego nie lubi, nie lubi, jak ktoś mu się miesza.
I stwierdził, że o ile jego plan był wspaniały, bo zakładał, że będzie miał bezwzględną kontrolę nad prawyborami, to teraz wszystko wskazuje na to, że może tę kontrolę utracić i że tak naprawdę pewne procesy w partii mogą wymknąć się właśnie spoza kontroli, w związku z tym postanowił się z tego wycofać. Pytanie tylko, co dalej? Bo prezes ciągle nie zgadza się na Morawieckiego, ale z drugiej strony start Czarnka nadal będzie przyczyną pęknięcia w partii. Czy warto to ryzykować? Nie wiem, co zrobi prezes, ale jestem przekonana, że Kaczyński tak naprawdę emocjonalnie jest bardzo przywiązany do tej idei wystawienia Czarnka. Pytanie, czy ktoś może go przekonać, żeby tego nie robić. Jest do tego przekonany, bo Kaczyński uwielbia takich bojowników ostrych, bezpardonowych, uwielbia radykalną kampanię, uwielbia totalną polaryzację, a wiadomo, że Czarnek jest bardzo ostry, bardzo kontrowersyjny, bardzo nielubiany przez wyborców umiarkowanych, skrajnie homofobiczny, agresywny, a Ka- Kaczyński to, to strasznie lubi, bo uważa, że im większa będzie polaryzacja, tym większa możliwość mobilizacji wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Poza tym Czarnek miałby tę zaletę, że przede wszystkim ograniczyłby wpływy Konfederacji, ponieważ ludzie, którzy sympatyzują z Konfederacją, także lubią Czarnka. On ma jednak pewien rodzaj charyzmy, uwodzi ludzi, nie bez przyczyny jest bardzo popularny w aparacie Prawa i Sprawiedliwości i Kaczyński uważa, że tak samo, taką samą popularność zdobyłby w elektoracie Konfederacji już w pierwszej turze. Natomiast Kaczyński zawsze uważał, że na wyborców centrum można machnąć ręką i tak naprawdę nigdy nie lubił ubiegać się o względy tego centrowego elektoratu, bo było mu to bardzo niewygodne, nieprzyjemne, to było kompletnie sprzeczne z jego emocjami. Pamiętam, jak próbował założyć maskę polityka umiarkowanego w dwa tysiące dziesiątym roku, wtedy kiedy odbyły się wybory prezydenckie po katastrofie smoleńskiej, a potem powiedział, że był taki łagodny i otwarty, dlatego że brał proszki, a tak naprawdę powiedział działaczom, no i namęczyłem się, namęczyłem się, udawałem tego centrowego polityka, cnotę straciłem, rubelka nie zarobiłem, bo wybory prezydenckie zostały przegrane i wygrał Bronisław Komorowski. Także emocjonalnie Czarnek bardzo odpowiada Kaczyńskiemu, ale jednak dla prezesa ważna jest ta spójność partii i to, żeby PiS się nie rozpadł. Stąd ten właśnie dylemat. Sama jestem ciekawa, jak prezes Kaczyński to rozstrzygnie, ale być może nie spodziewał się tak silnego oporu frakcji Morawieckiego i takiej determinacji Morawieckiego, żeby jednak w prawyborach wystartować. Poza tym Morawiecki cały czas kalkulował w taki oto sposób, że Prezes będzie badał różnych kandydatów, czy to Karol Nawrocki, czy Tobiasz Bocheński, czy Zbigniew Bogucki, który cały czas też jest w grze moim zdaniem. Nie wiadomo, może prezes kogoś wyjmie z kapelusza, znienacka, może to będzie Bogucki. E, więc y, Morawiecki liczył na to, że prezes przebada tych kandydatów. Prezes sam przyznał, że żaden z tych kandydatów w tych badaniach nie wypada tak, żeby można było uznać, iż ma jakąś szczególną przewagę nad innymi. W związku z tym prezes będzie musiał postawić na osobę wyrazistą, znaną, rozpoznawalną. A Morawiecki uważa, że kogokolwiek by PiS nie wskazał, prezes nie wskazał, mógłby nawet kota wskazać, to elektorat PiS na tę osobę zagłosuje. A skoro zagłosuje i będzie tym kandydatem Morawiecki, to Morawiecki wzmocni swoją pozycję. Taka była kalkulacja byłego premiera i prawie że Morawiecki zgadł, tyle tylko, <laughs> że Kaczyński ten sam proces rozumowania przeprowadził, ale na końcu mu wyszło, że dobrym kandydatem będzie Przemysław Czarnek. Czekamy teraz na decyzję prezesa, ale generalnie muszę powiedzieć, że całe to zamieszanie nie jest korzystne dla PiSu, bo widać, że mamy do czynienia z zamieszaniem, chaosem, brakiem decyzyjności. Dlatego zresztą prezes najpierw chciał przetestować w wąskim gronie te prawybory, a dopiero potem ogłaszać ostateczną decyzję. Dlatego żądał od działaczy dyskrecji, no ale się nie udało, bo jak wiemy polecieli zaraz do Tomasza Sakiewicza i mu wszystko wygadali. No i teraz PiS musi się rakiem z tych prawyborów wycofywać. Nie jest to dobre dla wizerunku prezesa, dla wizerunku partii, dlatego że ludzie mogą czuć się w dużej mierze zdezorientowani. Skoro nie ma tak dobrego kandydata, skoro sam PiS nie wie, kto mógłby wystartować, to właściwie po co na taką osobę zagłosować, bo już wiemy przecież, że to nie będzie jakiś kandydat stulecia, tylko w mękach wymyślony polityk, który ma ratować sytuację.